My już mamy czerwone światła. I start! Wow!
Wow!
Jaki start niesamowity! Tu jednego z zawodników faktycznie poszedł na koło. Numer 44, wydaje się, że to był Jan Biniewicz, zawodnik, który z Seal Academy, który był faworytem tego wyścigu, no bo to on wygrał kwalifikacje. No niesamowicie nam się zadziało od samego początku, a my też widzimy tą walkę tutaj od razu na szczycie góry trzech pierwszych zawodników. Jeszcze nie widzę numerów, także nie mogę Państwu powiedzieć, kto to dokładnie jest. Wydaje się, że to numer 140, czyli Piotr Zamiatała w tej chwili na pozycji pierwszej, zawodnik, który startował z pozycji trzeciej na pozycji drugiej. Któż to jest? Czyj to numer? Ukrywają nam się troszeczkę te numery, czerwone tło nam się zlewa odrobinę. Może jak przyjadą przez metę, to dokładnie to Państwu powiemy. Wiem, że na pewno, bo poznaję po Kubice.
Jaki atak teraz? Blok pas jak z motocrossu!
Piękny blok pasek w motocrossie, <laughs> dokładnie. Rewelacyjnie to wyglądało. To był chyba Oskar Kubicki, ale zobacz, co się dzieje.
I patrz, będzie kontra.
Próbują tam zawodnicy kontrować dokładnie w tych atakach. Świetnie to wygląda.
Nie widzimy tego. O i teraz gleba!
Oj, mamy wywrotkę, teraz kolejny zawodnik przejeżdża przez trawę. Uda mu się wrócić z powrotem na tor bezpiecznie. Nie, jednak uścisk tyłu. No wiadomo, że na trawie musiałeś tak skończyć. Niesamowita historia. Szanowni Państwo, klasa light to nie jest wcale light, to jest prawdziwy hardcore, to co zobaczyliśmy. Niesamowite wydarzenia w tej klasie. Świetnie, że ta klasa powstała. Szybko tutaj sprzątany jest tor, żeby nie zostały żadne ślady, żeby pozostawić bezpieczeństwo, a my możemy ekscytować się walką tych zawodników dalej. No, co za początek, Eliasz. Kto by się spodziewał?
Także jak najbardziej udany debiut klasy Light. No trzeba podziękować organizatorom za powołanie jej do życia, no bo emocje ogromne od samego startu, który przecież no świeca, tak zwany whisky throttle. A teraz mamy block pass, glebę, wszystko na jednym okrążeniu.
No dokładnie, mamy teraz powtórkę z tego wydarzenia, proszę <laughs> zobaczyć, tutaj ta próba ucieczki przez trawę, to był dobry, dobry plan, ale potem powrót, no już trudniejszy, no trawa jest bardzo śliska, takie opony typu slick, więc to nie była prosta sprawa. My może powiedzmy, jak to wygląda. Piotr Zamiatała, pozycja pierwsza, Oskar Kubicki trzeci, Jan Biniewicz na pozycji, przepraszam, trzeci właśnie Jan Biniewicz, drugi Oskar Kubicki, czyli Jan Biniewicz po tym nieudanym starcie na koło już na pozycji trzeciej, no te wydarzenia właśnie na pierwszym okrążeniu spowodowały, że Jan Biniewicz już jest trzeci. No i tak po cichu zacieram ręce, że Janek będzie mógł próbować atakować i gonić chłopaków, no bo skoro na kwalifikacjach jechał tak szybko, no to ma szansę tutaj też powalczyć.
Ło. No na pewno będzie chciał ich dogonić, bo wchodzi z taką prędkością w zakręty. Motocykl dosłownie tańczy na dohamowaniach. No i zbliża się z każdym okrążeniem, kręci czasy w granicach 53 sekund, także szybciej niż lider. I myślę, że kilka okrążeń naprawdę może nam się tutaj zrobić trzyosobowa walka o pierwsze miejsce.
No to prawda, akurat Piotr Zamiatała w tej chwili miał przewagę, ale już Oskar Kubicki dojeżdża do jego tylniego koła, no i to oznacza prawdopodobnie walkę, czyli próbę ataku, czyli to, co rozmawialiśmy wcześniej. Już jest próba ataku, właściwie Oskar Kubicki, tylko...
Wow!
O, przewraca się zawodnik, zaczepiło się tam kierownica, jeszcze odratuje to Oskar Kubicki. Co za wydarzenie, co to za wyścig, szanowni państwo.
Co tu się dzieje?
Klasa Light, to jest niesamowite. Coś tam się dzieje z motocyklem, widzę, że jakiś dym, miejmy nadzieję, że nie dojdzie do przerwania wyścigu, bo tam jakiś dym, ale to chyba był po prostu odkręcony mocno gaz, <laughs> także co to za emocje, co tutaj się dzieje, szanowni państwo. Będziemy mieli chyba z tego powtórkę, tam zaczepiła się kierownica, wydaje mi się. Zobaczmy w momencie wyprzedzenia, to Oskar Kubicki wyprzedzał tutaj znakomicie, zaskoczył swojego rywala tym wyprzedzaniem i zobacz, zetknęli się kierownicą i potem ta kierownica chyba utknęła w tylnym kole. Niesamowicie, że opanował to w ogóle Oskar Kubicki. Niesamowita sytuacja, niesamowita historia. Widzę flagę w żółte i czerwone pasy. To oznacza, że jest zmiana przyczepności w tym miejscu. To oznacza, że jakiś płyn wylał się w tamtej okolicy. Trzeba wtedy bardzo uważać, bo to może się różnie skończyć. Ci zawodnicy, jeżeli najadą na taką plamę, no to może dojść do wywrotki, więc trzeba mieć to na uwadze i po prostu się tego pilnować. Ja patrzę w tej chwili liderem Jan Biniewicz.
Co za historia.
Co za historia, po takim starcie świeca, wywrotka, pozbierał się i ostatecznie na pozycji pierwszej po tych przygodach wszystkich zawodników. No, myślę, że jeżeli ktoś miał wątpliwości co do sensu istnienia klasy Light 150, to już ich nie ma, bo to było naprawdę niesamowite, świetne, świetne wyścigi, sporo akcji. No i teraz patrzę, że na pozycji trzeciej jest, na pozycji drugiej Oskar Kubicki i zobacz, że Oskar dogania Oskar Kubicki Jana Biniewicza, <laughs> także...
Jakie czasy? Chłopaki z każdym okrążeniem poprawiają czasy prawie o sekundę, także no niesamowite tempo, niesamowita wola walki. Tylko ja mam jeden wniosek. Trzeba zmienić nazwę tej klasy. To nie może być light.
Tak jest, to nie może być light, bo to nie ma, z lightem to nie ma nic, to jest hardcore, to jest 150 hardcore i naprawdę niesamowite.
Hardcore.
Zobacz, że już no, Oskar Kubicki to zawodnik, który jak jedzie za kimś, to po prostu dostaje skrzydeł, bo faktycznie jest znowuż bardzo, bardzo blisko. No, w tym momencie to jeszcze nie jest możliwość do ataku, ale za chwilę pewnie będzie decydował się do tego, żeby wyprzedzać. W tej chwili jest no dosłownie ułamek sekundy, już teraz wyjście na prostą, zobaczymy, pokaże nam to Motor Results, czyli firma, która zajmuje się lap timingiem dla nas tutaj. Zobaczmy, no najszybsze okrążenie wyścigu dla Oskara Kubickiego i to było pół sekundy szybciej niż zawodnik przed nim, czyli Jan Biniewicz, i to właśnie pół sekundy dzieli w tej chwili tych zawodników, więc wniosek jest jeden. Na tym okrążeniu już może dojść do ataku, bo Oskar będzie zaraz za Jankiem. No niesamowity wyścig klasy Light 150.
A wiemy, że lubi atakować z każdej pozycji i nie będzie tutaj czekał na swój ulubiony zakręt, tylko po prostu, gdy tylko się nadarzy okazja, no to weźmie się za wyprzedzanie i jeńców nie będzie zdecydowanie brał.
No, nie bierze jeńców ewidentnie Oskar Kubicki, jeżeli jest miejsce do wyprzedzania, to od razu to robi. Tam oczywiście niefortunnie zakleszczyły się te motocykle, no ale widać, że to nic nie sprawiło dekoncentracji jakiejś większej Oskarowi. On już Na tylnym kole. Zobaczcie Państwo, jaka opływowa pozycja. To oczywiście bardzo pomaga przy mniejszej mocy motocykla i teraz będzie próbował wcisnąć się tu na wewnętrzną, ale tutaj nie ma miejsca, ale za chwilę dojeżdżamy do ulubionego miejsca do wyprzedzania. Szkoda, że tego nie widzimy, bo teraz Oskar Kubicki próbuje atakować na wewnętrznej i tak się właśnie dzieje, ale późno hamuje, bardzo późno hamuje Janek Biniewicz i zamyka drzwi Oskarowi i teraz nic nam się nie zmieniło, zostajemy dalej na pozycji pierwszej Jan Biniewicz, drugi Oskar Kubicki. No niesamowite show przygotowują nam tutaj ci zawodnicy klasy light. Jestem pod ogromnym naprawdę wrażeniem. Taka próba wyprzedzania w tym miejscu i potem kontra w ogóle. Niesamowite absolutnie emocje w klasie Light 150. Zobaczmy, jak blisko jest uścisk, jeszcze delikatny uścisk tyłu. Świetnie robi to Oskar Kubicki.
No i teraz chyba będzie na tej prostej zbierał prędkość.
No tak jest, inna nitka, zobacz, już jest, ale pilnuje wewnętrznej Jan Biniewicz, on wie i teraz Oskar musi zamykać, zamykać jak najbardziej Janka już tam znowuż uślizg, widziałem, jak uśliznął się ten motocykl u Oskara Kubickiego.
Ale
Znowu to jego miejsce, zobaczmy, czy uda się.
znowu atak.
Ależ od razu kontra Janka Biniewicza, no fantastyczne. O, zahaczył o trawę, zgubił tam slajdy, teraz jedzie po trawie. Czy uda się opanować, czy uda się opanować tego motocyklu? Oj, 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 mamy wywrotkę, ależ tam próba opanowania tego motocykla.
Ale walczył.
Widać, że nic się nie stało zawodnikowi, to najważniejsze. Mamy żółtą flagę tam w sektor wyżej, żeby wszyscy zawodnicy wiedzieli, że tam coś się stało. Leżał tam też slider, trochę trawy też zostało wyrzucone, trzeba o tym pamiętać, no ale w tym momencie na pozycji pierwszej Oskar Kubicki, no tam za mocne cięcie chyba Janka Biniewicza, on zahaczył sliderem o trawę, wydaje mi się, i to spowodowało całą tą sytuację, a my na całe szczęście tym razem mamy już ostatnie okrążenie tego wyścigu, bo gdybyśmy mieli jeszcze 5, to nie wiem, czy dalibyśmy radę to dalej komentować. Niesamowite absolutnie emocje. No cóż, czekamy już, wydaje się, że tutaj już troszeczkę zrobiło się spokojniej w tej chwili i Oskar Kubicki dojedzie już bezpiecznie do mety. Nie ma, jeszcze ogląda się tutaj, spogląda, jakie straty pozostały po tych wszystkich manewrach wyprzedzania. Ostatecznie to on zwycięży. Patrzę, kto jest w tej chwili drugi, trzeci. Czekam, aż przyjadą chłopaki przez metę. Patrzę, czy Janek Biniewicz jest z nami, no bo też byłoby mega szkoda, gdyby kolejny zawodnik tam odpadł właśnie przez jakąś taką drobną awarię. No ale cóż, w tym momencie skupmy się na liderze, bo na metę już za momencik wjedzie Oskar Kubicki, zwycięzca klasy Stock 150 Light po fantastycznym, absolutnie nie lightowym wyścigu. No, emocje niesamowite. Dobrze, że ten motocykl Oskara jest cały, bo tam też Różne przygody, kontakty, jeszcze ogląda się, sprawdza, jakie straty w tym motocyklu. Niesamowicie to wygląda, a my mamy tutaj walkę jeszcze na tych ostatnich metrach, tego nie widzimy, ale oni wjeżdżają teraz na metę. Zobacz, jeszcze uda się wyprzedzić Jankowi Biniewiczowi. Ja mam fotofinish! Czekamy na informację, jest Janek Biniewicz na pozycji drugiej, Marcin Bienias jednak trzeci, no uratował tą drugą pozycję. Janek Biniewicz, ja już myślałem, że koniec emocji w klasie light, a to jednak był dopiero początek, no niesamowity wyścig, absolutnie. Szybkie pytanie do ciebie, na uspokojenie tematu, zobaczmy ten fotofinish, no minimalnie tam pół koła. Ciekawy jestem, zobaczymy, widzimy tutaj, jaka to była różnica.
To...
4 tysięczne, tak? 400, przepraszam, 400 sekundy różnicy, no niesamowita walka, fantastyczny fotofinish. Co sądzisz o wyścigach asfaltowych, pitbike'owych? Proszę bardzo, to jest ten moment.
No, muszę powiedzieć, że nie wiem, czy to był off-road, czy to był motocross, bo blok pasy, jazda po trawie, jazda na jednym kole, no zupełnie inaczej sobie to wyobrażałem, jeżeli mam być szczery, ale jestem miło, miło zaskoczony. Mam nadzieję, że kolejne wyścigi przyniosą przynajmniej chociaż w 10% takie emocje jak do tej pory, no bo ogląda się to no po prostu z szczęką na podłodze, tak? Ja czasami milczę, bo po prostu nie wiem, co powiedzieć, bo to, co chłopaki robią na tym torze, no to jest coś niesamowitego. Ta walka, żeby wyprowadzić ten motocykl z tego kantowania, nie wiem, jak to w ogóle nazwać, tak? No.
No tak, z tego uślizgu w ogóle na trawie, no absolutny szok. Mamy wyniki jeszcze szybko wyścigu, szanowni państwo. Oskar Kubicki, Jan Biniewicz, Marcin Bienias, to jest pierwsza trójka. Maciej Podhali czwarty, piąty Grzegorz Grzywacz, Cezary Czapluk, szósty, siódmy Michał Juskowiak, ósmy Piotr Zamieta, Maciej Michałek dziewiąty, ale to, co powiedziałeś, że czy w kolejnym wyścigu będą emocje, no myślę, że na pewno, dlatego że przed nami klasa Stock 150, czyli też 20 zawodników na torze, tam się będzie działo, absolutnie, to też będzie creme de la creme, ale my wróćmy jeszcze do powtórek tego niesamowitego wyścigu, bo to będziemy oglądać z przyjemnością. Zobaczmy ten start numer 44, a tutaj zgasł motocykl w ogóle, Oskarowi Kubickiemu zgasł motocykl na starcie? Czy to jest powtórka tego startu?
Tak.
To w ogóle jest jakiś szok, ja tego nie zauważyłem. Widziałem ten, jak on pojechał na kole, ale żeby jeszcze zgasł motocykl wcześniej. Niesamowita historia. Zobacz, czy tu był kontakt, tego nie widzieliśmy.
Ja myślę, że tu w tym wyścigu się działo tyle rzeczy, które zostały pominięte, że na pewno trzeba będzie porozmawiać z zawodnikami to wszystkimi i dowiedzieć się, co tam działo się od środka, ale tu widzimy te whisky throttle. No, przytarł błotnikiem.
Jak? Tak jest, zdecydowanie. No to było wheelie z prawdziwego zdarzenia. No i zobacz, że ci zawodnicy potem walczyli o zwycięstwo w tym wyścigu i ostatecznie ten zawodnik, któremu zgasł motocykl na starcie, który ostatni z tego startu ruszył, to on był zwycięzcą tego wyścigu. No absolutne emocje. No i to, ja już zapomniałem o tej sytuacji.
To jeszcze pierwsze okrążenie przecież.
Dokładnie, to jeszcze działo się wcześniej. Tutaj te też jazda po trawie. No i czy tutaj by się przydały jednak opony z kostką, co? No bo tutaj by Udało się wtedy wyjść z tego przyjazdu.
Tak. No myślę, że jakby troszeczkę wcześniej skręcił i bardziej pionowo w dół zjechał, to wtedy by się udało, ale wiadomo, emocje robią swoje w takich momentach.
Pionowo, o tak, o tym samym myślałem. Łatwo to powiedzieć z budki komentatorów, prawda? Oj, zobacz, to jest to, co widzieliśmy później. No to jeszcze opanował to jeszcze Oskar Kubicki potem to szarpnięcie motocykla, on tu rozglądał się, nie wiedział, co się stało, absolutnie. No szokująca sytuacja. Tam kontakt, no niesamowity wyścig. Naprawdę brakuje mi słów, żeby opisywać to, co Państwo widzicie na ekranie.
No nawet nie jesteśmy w stanie wyciągnąć akcji wyścigu, bo ich było tyle.
No właśnie, co było najlepsze w tym wyścigu? No, Eliasz, jeżeli miałbyś wybrać jedno, no to ciężko byłoby naprawdę się zdecydować na cokolwiek, bo ten wyścig będzie się oglądało z zapartym tchem jeszcze w domu po 3 razy. Naprawdę no, niesamowita walka. Zobacz, jeszcze Janek Biniewicz i Oskar Kubicki. Oni cały czas już na kole, już na kole. Jeszcze ta walka. No i ostatecznie... Przecież to jest niesamowity.
Ja myślę, że i tak moim ulubionym momentem tego wyścigu to będzie ten block pass z Agrafki w stylu motocrossowym.
A, tego nie widzieli. Tak, stylu.
Chyba teraz nie zobaczymy go na powtórkach.
Tak, bo to było na początku wyścigu, tak. I zobacz, tutaj chyba zahaczenie o trawę będzie. Nie, to jeszcze nie to. To jeszcze nie to, może uda nam się to złapać.
To jeszcze nie to okrążenie.
Tutaj, zobacz, Oskar wyjeżdża trochę inną nitką. No tak.
Czekamy z niecierpliwością, bo co tam się wydarzyło?
No tak, bo to...
No, trzeba to rozszyfrować.
No właśnie, żebyśmy widzieli, tutaj jadą... Tu już Oskar próbował się wpychać na wewnętrzną.
To już.
Oj, tutaj mamy jak... No tak, tego nie widzimy. Oj, to już jest po tym... Oj, tutaj No muszę powiedzieć, że jak się to ogląda drugi raz, to jest troszeczkę gorzej.
Ale został zmielony.
Wtedy wydawało mi się, że to było łagodniejsze, ale zobacz, on tutaj jedzie po trawie i raz, szarpnie w lewo, w prawo, w lewo i dopiero przednie koło. Właśnie, to jest szybkie miejsce, to jest czwarty bieg mocno wykręcony. Musicie mi Państwo wierzyć, ja jeździłem na tym obiekcie i wiem, jak to jest szybko. Niesamowite emocje w tym wyścigu.